Products to narzędzie, które umożliwia śledzenie danych dotyczących Twojej działalności. Narzędzie Products w internetowej wersji Operations Center umożliwia wyświetlanie używanych obecnie i historycznie odmian chemikaliów, nawozów i mieszanek w zbiorniku. Konfiguracja produktów w trybie online umożliwia planowanie prac polowych z wyprzedzeniem i poprawę jakości danych dokumentacji. Ten podstawowy krok konfiguracji pozwoli również wyeliminować konieczność ręcznego wprowadzania odmian nasion i innych elementów w kabinie przez Ciebie i Twój zespół. W tym filmie zostanie poruszonych pięć tematów. Nawigacja, dodawanie nowych produktów i mieszanek w zbiornikach, edytowanie produktów i mieszanek w zbiornikach, archiwizowanie produktów i mieszanek w zbiornikach oraz eksportowanie danych produktu. Aby przejść do narzędzia Products, należy wybrać menu Setup, Konfiguracja. W narzędziu Products znajduje się panel filtrowania. Panel filtrowania pozwala zawęzić wyświetlaną listę produktów. Aby znaleźć konkretny produkt, można skorzystać z funkcji wyszukiwania. Można także odfiltrować listę według producenta, kategorii, rodzaju roślin i innych kryteriów. Przycisk Available, dostępny, umożliwia wyświetlenie wszystkich produktów aktywnych w organizacji. Przycisk Archive, zarchiwizuj, umożliwia wyświetlenie wszystkich zarchiwizowanych produktów. Funkcja archiwizacji pozwala zapewnić przejrzystość listy produktów poprzez zapisanie w innym miejscu przestarzałych lub nieużywanych produktów i mieszanek w zbiornikach. Wyniki wyszukiwania z panelu filtrowania są wyświetlane na liście produktów. Na liście produktów znajdują się nagłówki umożliwiające sortowanie według nazwy produktu, producenta, daty i innych kryteriów w celu łatwej analizy. Produkty i mieszanki w zbiornikach są podzielone na oddzielne listy. Można przełączać się między nimi, wybierając przycisk Products, Produkty lub Tank Mixes, mieszanki w zbiornikach. Zobaczmy, jak dodać nowy produkt. Najpierw należy upewnić się, że wybrana lista to Products, Produkty, a następnie wybrać Add a Product, dodaj produkt. W tym przykładzie dodamy nowy środek chemiczny. W obszarze Category, kategoria, należy wybrać opcję Chemical, środki chemiczne, a następnie typ środka chemicznego. W zależności od Twojej lokalizacji może być dostępna wstępnie przygotowana biblioteka producentów. Jeśli dany producent nie znajduje się na liście albo lista jest niedostępna, można dodać środek chemiczny jako produkt niestandardowy. Podczas dodawania produktu niestandardowego należy wypełnić wszystkie wymagane pola, takie jak nazwa, kategoria i nazwa producenta. Aby dodać niestandardową nazwę producenta, należy wybrać Other, inny.
na dole listy producentów, a następnie wpisać nazwę w polu tekstowym. Można również wybrać opcję Generic, ogólne, jeśli nazwa producenta nie ma znajdować się w narzędziu Products. W przypadku dostępności numer rejestracji środka chemicznego jest automatycznie dodawany z biblioteki. Istnieje także możliwość ręcznego wprowadzania numeru rejestracji w celu uzyskania szczegółowej dokumentacji i prowadzenia ewidencji. Mieszanki w zbiornikach można tworzyć na dwa różne sposoby. Na stronie Products, produkty, lub na stronie Tank Mixes, mieszanki w zbiornikach. Aby wygenerować mieszankę w zbiorniku z poziomu strony Products, należy wybrać produkty, które mają zostać uwzględnione w mieszance w zbiorniku, a następnie opcję Generate Tank Mix. Generuj mieszankę w zbiorniku. Następnie utworzone zostanie nowe okno, w którym można edytować mieszankę w zbiorniku. Należy tam wprowadzić dawkę ogólnego dozowania danej mieszanki w zbiorniku. Jest to dawka stosowania mieszanki w zbiorniku za pomocą aplikatora. W razie potrzeby można dodać dodatkowe produkty do mieszanki w zbiorniku, korzystając z opcji Select Products. Wybierz produkty. Należy dodać właściwą dawkę i jednostkę miary do każdego produktu będącego składnikiem mieszanki w zbiorniku. Domyślnym nośnikiem jest woda, ale można wybrać inną substancję. Generator mieszanki w zbiorniku jest wyposażony w narzędzie, które pomaga w obliczeniu ilości produktów koniecznej do dodania do zbiornika na podstawie wybranego rozmiaru zbiornika i dawki. Pozwala ono również obliczyć, jak duży obszar będzie można pokryć za pomocą zawartości każdego zbiornika oraz ile zbiorników będzie potrzebnych. Teraz należy wprowadzić nazwę mieszanki w zbiorniku. Jeśli to wskazane, można wybrać docelowe uprawy, do których będzie stosowana mieszanka w zbiorniku. Na koniec należy wybrać Save, zapisz, aby dodać mieszankę w zbiorniku do listy na stronie produktów. Aby dodać nową mieszankę w zbiorniku ze strony Tank Mix mieszanki w zbiorniku, należy wybrać przycisk Tank Mixes, mieszanki w zbiorniku, a następnie Add a Tank Mix, dodaj mieszankę w zbiorniku. Otworzy się wyskakujące okno Add a Tank Mix, dodaj mieszankę w zbiorniku, w którym można wykonać te same czynności, aby edytować i zapisać mieszankę w zbiorniku. Proces edycji produktu lub mieszanki w zbiorniku w zasadzie przebiega identycznie. Produkt lub mieszankę w zbiorniku można w dowolnym momencie edytować. Po wybraniu nazwy elementu pojawi się nowe wyskakujące okno, w którym można wybrać opcję Edit, edytuj, aby zmienić producenta, dawkowanie roztworu i temu podobne. Zarchiwizowanie produktu lub mieszanki w zbiorniku powoduje usunięcie tego elementu z listy Available, dostępne i innych narzędzi w Operations Center. Pozwala to na utrzymanie aktualnej listy produktów i uniknięcie błędów związanych z mieszaniem. Aby zarchiwizować element, należy zaznaczyć pole wyboru obok nazwy produktu lub mieszanki w zbiorniku. Aby przywrócić produkt lub mieszankę w zbiorniku, należy wybrać przycisk Archive, archiwizuj.
Zaznaczyć pole wyboru obok nazwy produktu i kliknąć przycisk Make Available. Udostępnij. Spowoduje to przeniesienie elementu z powrotem do listy Available, dostępne elementy. Warto pamiętać, że archiwizacja produktu nie spowoduje usunięcia go z wcześniej zarejestrowanych operacji. Korzystanie z narzędzia Products w połączeniu z kreatorem pliku ustawień umożliwia dodawanie produktów i mieszanek w zbiorniku do plików ustawień w celu bezprzewodowego wysyłania ich do maszyny. Można także korzystać z narzędzia Work Planner, planer pracy, do tworzenia wstępnie zdefiniowanych planów pracy dla operatorów i płynnego przesyłania ich do wyświetlaczy czwartej generacji. Przybliżymy obie te opcje w kolejnych filmach. Jeśli użytkownik chce udostępnić dane produktu lub zapoznać się z nimi poza Operations Center, można je wyeksportować jako arkusz kalkulacyjny. Należy zaznaczyć pole wyboru obok nazwy produktu lub mieszanek w zbiorniku, których dane mają być wyeksportowane, a następnie wybrać opcję Export to C S V, eksportuj jako plik C S V. W tym filmie omówiliśmy kilka rzeczy, które pomogą Ci rozpocząć korzystanie z produktów. Dziękujemy.